Ała, śmiesznie się składa, bo akurat kilka dni temu skręciłam kostkę. Już jest teraz trochę lepiej, nie boli, ale cały czas jest sina. Każdemu z nas znane są te momenty, kiedy w większości z naszej głupoty i nieuwagi doznajemy strasznego fizycznego bólu. Takiego, wiecie, że aż nam się czarno przed oczami robi i mamy wrażenie, że nam się łeb na dwie części rozpołowił. To taki wszechogarniający ból, który wywołuje w nas niekontrolowane wrzaski i niecenzurowane słowa. Zazwyczaj wtedy też obwiniamy przedmioty, z którymi zderzyło się nasze ciało. Głupia szafa, głupi stolik. A ponoć obwinianie rzeczy i przedmiotów martwych jest cechą niedojrzałości. Ale takiego bólu fizycznego możemy też doznać przez głupoty lub chamstwo innych osób. Albo przez ich nałogi. Przed wami top dziesięć najbardziej bolesnych sytuacji, które na sto procent przytrafiły ci się w życiu przynajmniej raz. Bycie uderzonym w kolano lub w piszczel przydarzyło się każdemu, kto grał w piłkę nożną. Ból do utraty przytomności. W momencie, kiedy jeden z graczy zamiast kopnąć w piłkę, trafił ci właśnie w nogę. Aaaa, nie po nogach, debilu, piłki nie widzisz! Głową można się też uderzyć nie tylko o metalowy słup, ale również o wystające szafki, albo drzwi od szafy, albo wystające niezamknięte szuflady, bo ktoś ich wcześniej przed nami nie zamknął tak jak należy. No i wówczas uderzamy się o nie i to nie jest nasza wina, bo ktoś tego nie zamknął, albo to wina po prostu tej szafki. Właśnie to się przydarzyło w jednym z ostatnich odcinków biednemu Pawełkowi, jak wyklinał na kumpla. Widocznie na kumpla wyklinać nie można. Zawiodłem się na tobie, Marek! Naprawdę! Umiesz tylko kraść kumpli, nawet w twarz nie potrafisz tego powiedzieć! Nie kumplujemy się już! Durna szafa, durny Marecki! Pląsy taneczne, zwłaszcza na weselu po kilku kielonach, również kończą się często boleśnie, no bo oto zbliża się do ciebie podchmielony wujek. Taki wujek generalnie już na parkiecie jest nieobliczalny, a jak jeszcze mu nuta podejdzie, to już całkowicie przepadłaś. No i taki wujek, oczywiście to może być też pijana ciotka, jak kto woli. Obraca cię i obkręca i szarpie tobą na wszystkie strony, także w pewnym momencie oboje lądujecie na parkiecie. Z takiego parkietu ciężko się wyszportać, a jak się już wyszportacie, to i tak zostanie pamiątka w postaci kilku siniaków i obtarć. O!
Gorszy kaliber był, kiedy jako dzieci bawiliśmy się w piwnicy i zamiast, będąc w wielkim rozpędzie, wbiec próżnię, wbiegliśmy w ścianę. Gdzie on jest? Raz na jakiś czas, kiedy szkoła zrobi ukłon w twoją stronę i zorganizuje jakąś dyskotekę szkolną, na przykład Andrzejki, albo jako rasowa osiemnastka wybierasz się do miasta na balety, no albo w średnim wieku jesteś i nie opuszczasz wiejskiego festynu. Wtedy też może zdarzyć się dość bolesna sytuacja, a mianowicie będąc na parkiecie w wielkim tłoku i ścisku, obrywasz czyjąś ręką w nos. Niby niechcący, ale boli. Mogło być też tak, że do kogoś kozaczyłeś, albo nie chciałeś pożyczyć zapalniczki, mimo że jej nie posiadasz, bo nie palisz. No i w tym momencie dostajesz porządną lufę kość nosową, aż coś zgrzytnie. Ty zobaczysz gwiazdki, a krew zalewa twoją twarz. Chodź mała, chodź. Skraftowałem dla ciebie wiadro. No chodź. Marcin! Marcin! Fajnie będzie. Masz coś do mojej dziewczyny? Tak? Nie, skądże? Takie fajne wiaderko z obi. Niemiłosiernie bolesne jest również klasyczne uderzenie się w piszczel. Kość piszczelowa jest od przodu chroniona tylko i wyłącznie przez warstwę skóry, no i jest bardzo unerwiona, więc uderzenie się w nią tak cholernie boli. No i wtedy syczymy z bólu przez co najmniej dziesięć minut. Największym zagrożeniem dla naszych piszczeli są nowo zakupione meble albo przebywanie w obcym pomieszczeniu, gdzie jeszcze nie oswoiliśmy się z rozmieszczeniem mebli. Jak na przykład po ciemku wstajemy sobie za potrzebą w nocy, to właśnie taki napotkany na drodze mebel może być fatalnym końcem dla naszej piszczeli. Na takich imprezach samotne panienki też sobie świetnie radzą, bo jak są zagrożone, to walnięcie chłopa między nogi rozwiąże cały problem. No ale za to przysporzy niemiłosierny ból temu właśnie facetowi. Siema, Ala. Cześć. Może ty byś chciała, wiesz, ty, ja, wiaderko. Wyglądam ci na patologię? Nie, nie. Wyglądasz na taką, co by chciała. W sensie, na taką, co by dała. Ja bym dała! Ej! Dała radę. Oh.
O wiele częściej zdarzają się inne bolesne sytuacje związane z piciem lub jedzeniem. Kilka razy w roku, właśnie sobie spożywając kulturalnie, tracimy kontrolę nad jamą ustną i właśnie w tym momencie przygryzamy sobie policzek od wewnętrznej strony albo gryziemy się w język, myśląc, że to jest kęs jedzenia. Każdy to zna. Przynajmniej kilka razy w roku, jak nie więcej, nasz język ulega dotkliwemu poparzeniu, bo mama zrobiła nam za gorącą herbatę albo babcia woła na obiad, mimo że zupa dopiero się ugotowała, jej temperatura wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć stopni. No i potem ten oparzony język, właściwie fragment języka, przez kilka dni tak przeraźliwie piecze. Głowa to niewątpliwie nasza najważniejsza część ciała. Powinniśmy ją chronić zawsze i wszędzie. A my co robimy? Idąc sobie z kilku lub kilkunastokilogramowym plecakiem, rozglądamy się na prawo i lewo, nie, wróć, na prawo i lewo. Dookoła podziwiamy przyrodę i świat i nie widzimy takiego żelaznego lub żeliwnego słupa, który stoi w obrębie chodnika. No i co? Ładujemy się popchnięci dodatkowo masą tego ciężkiego plecaka na ten słup i lądujemy na nim prosto właśnie czołem.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life.